Thought about this too much.
Dobra, teraz będziemy obrabiać sobie narożniki i glify. Od razu. Znaczy ja już sobie wkleiłem wcześniej. Tak samo wklejałem jak te, co robiłem to za budowę na suficie pod światła. Tak samo wklejałem. No, będziemy teraz sobie nie obrabiać. W tym pokoju zrobiłem, nie robiłem to tak na pierwszy raz za bardzo dokładnie, tylko tak, żeby wstępnie to było w miarę równo. Na drugi raz będę już się bardziej starał to ładnie wszędzie wygładzić. I później jeszcze będzie na trzeci raz tak już, żeby to było już na gotowo do zacierania. Tak samo robiłem w garażu na 3 razy. Zatarłem i tam może chyba w dwóch miejscach muszę tylko podszpachlować gdzieś tam są ryski, a tak oto wyszło zajebiście. Zresztą mogę wam pokazać. Otworzymy okno, będzie widno. Tak jak widać, że tu jest praktycznie wszystko idealnie. Tam w oknie mam chyba z dwie rysy czy tam coś. A tak to widzę, że jest wszystko glancyś. Ściana też ładnie w miarę wyszła. Tam będą poprawki. To jedziemy z koksem. I tak zostawiam. Na drugą warstwę będę wyrównywał.
I tak zostawiam. Ja to tak robię. Drugą warstwę, jak mówiłem, wyrównam ładnie i później trzecią już takie, jak będzie tylko, gdzie tam będzie trzeba, tak. Tak samo będę trzecią warstwę robił, jak robiłem tą zabudowę na suficie, tak maksymalnie ściągam, tylko wszystkie małe dziurki, szparki wypełnić. I później do zacierania. Dobra, ja resztę już zrobię poza kamerą. Dobra, na tym oknie wam pokażę na drugi raz. Przed tym ja sobie muszę przeskrobać wszystkie jakieś takie niedoskonałości. Dobra, zeskrobałem sobie. Jeszcze się stało. Będziemy sobie. Tak nakładam już troszkę grubej, ale też nie za bardzo. Żebym nie musiał dużo ściągać.
I tyle wystarczy. Tak jak widać tutaj trochę brakuje. Są takie pory się robią, ale to właśnie to robię to na trzeci raz już tak na glancyć. Dobra, to niech sobie troszkę przyschnie. Dobra, teraz zostało już na ten trzeci raz. W międzyczasie sobie wszystko sobie zdrapałem. Jedziemy. I tak jak mówiłem, ściągam mocno. Tak to u mnie wygląda na trzeci raz. Myślę, że jak przetrę, to nie będę musiał nigdzie już doszpachlowywać. Choć pewnie gdzieś tam się trafi na którymś glifie. Raczej to normalne. Wszystkiego perfekcyjnie się nie da zrobić. Żebym nie wiem co, zawsze gdzieś coś wyjdzie do poprawki.
Tak to wygląda. No dobra, tak to wygląda. Ja już sobie to dokończę poza kamerą. I no, z tego odcinka będzie tyle, więc dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych. To na razie, hej.
These sticks and stones will break.